Ta cywilizacja tak się rozwinęła, że się zwija z powrotem. I to jeszcze szybciej niż...
Dobry wieczór. Czy może pan Nabil Al-Malazi?
Cześć Tomku, dzwonię do ciebie właśnie na ten jeden z tych twoich numerów.
Można się przysiąść?
Proszę bardzo, proszę, proszę.
Myślę, że jakby my tutaj, to mogłoby nie wypaść. Bo przecież oni sprawdzają, jak ustawy są.
Witam.
I tylko tak, a dobra, nie zareagowali przed.
Do mnie jest dalej dzwonisz, czy nie?
Nie, już teraz dzwonimy.
Myślałem, że szłem do ciebie, bo myślałem, że u Starosielca jeszcze jesteś.
Nie, nie byłem tam nawet. Od razu tutaj przyszedłem.
Zaraz moja brygada przyjdzie. Zatrzymaj mi miejscówkę, ja zobaczę, czy Mirek jest. Jest Mirek Rostankowski?
Jest.
Przepraszam.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
No, szeroki raczej, a nie gruby.
Zaraz moja brygada dojedzie. Nabil siedzi tutaj gdzieś.
Tam jest wojna. Wojna jest tu. Waszym i moim zasranym obowiązkiem jest bronić naszego kraju, naszej ojczyzny, bo nie dostaliśmy go za darmo. Nasi przodkowie o niego walczyli. Przelewali o niego swoją krew.
Wiesz, że od tego momentu akurat jestem cały czas. Powiem wam, że ludzie po prostu boją się wychodzić na
Niech się boją! Niech się boją! Niech ich napierdalają, niech ich gazują, niech im zabierają mienie. Bardzo dobrze, że niech się boją. Niech się zesrają jeszcze bardziej.
Większość tutaj z tych ludzi jest po półtora roku, praktycznie od maja tamtego roku jest na ulicy.
Tak, dokładnie. Zresztą tak samo jak
No to
Archiwa.
Aha.